Chciałem pana zapytać, jak pan poznał swoją żonę?
Pojechałem z kolegami, w sumie na dziewczyny można powiedzieć. Poznałem Natalię, umówiliśmy się na rowery
Tak już się umawialiśmy później codziennie.
i tak już aż do dzisiaj. Dzień dobry.
Dobry.
Czyli pani się w ogóle nie opierała?
Nie. <laughs>
Gdyby pani miała ślubować coś przyszłemu mężowi, ale tak od siebie, to co by to było?
Chciałabym mu życzyć, żeby miał dużo cierpliwości i żeby mnie zawsze wspierał.
Miłości życzę, również cierpliwości. No i wszystkiego, co najlepsze.
A kto? Oczywiście zdrowie młodej pary, pijemy do samego dna. Dla ciebie wielkie, wielkie brawa dla młodej pary. Kieliszeczek.